Witam was, moi kochani, serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj odbieramy wszystkie nagrody za Puchar Team of the Year. Mamy skończoną ewolucję naszego pięknego Bremera, no i oczywiście otworzymy mnóstwo paczek za S B C. Trafiliśmy już pierwszą kartę Team of the Year, ale w sumie czemu by nie trafić kolejnej? Jeśli są takie możliwości, to czemu nie? Zagramy sobie również Rivalsy, więc zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, film są codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
A my, szanowni państwo, możemy przejść najpierw do pierwszej paczki, którą, którą mam za... Nie pamiętam za co, ale jest to pięć kart linii ataku, a to jest chyba za ten, za, za te zadania z draftem. Dobra, to zobaczmy. Zaczniemy od Toty Mbappe. Niestety nie tym razem, szkoda, ale jest walkoucik, więc patrzmy na plusy. Napastniczka z Niemiec to będzie Schuler lub też Pop. O, Hegerberg i Pop i Kelly. Okej, bardzo solidnie. Najpierw odbieramy nagrodę za codzienne rozgrywki, dwanaście ukończeń, czterech piłkarzy osiemdziesiąt cztery plus. Następnie odbieramy logowanie, paczka rzadkich piłkarzy, czyli paczka za pięćdziesiąt tysięcy monet. No i do tego wszystkie nagrody za skończenie pucharu wyróżnień Toty. Także potężny content się szykuje, szanowni państwo. I jeszcze za oglądanie turnieju dostajemy również takie piękne nagrody, czyli paczka za pięćdziesiąt koła i pięć razy osiemdziesiąt cztery plus, więc na sam początek naprawdę sporo, no pewnie wleci sporo foderu, tak mi się wydaje. No raczej nie liczę na niebieskie karty, chociaż kto wie, może zostanę jakoś zaskoczony. No oby tak. Mam nadzieję, że tak będzie. Więc na sam początek paczka za pięćdziesiąt tysięcy monet, osiemdziesiąt trzy plus gwarantowane. Niestety nie będzie nic specjalnego, nie będzie walkoutu, ale ja tak czy inaczej potrzebuję kart, nawet tych niżej ocenionych, żeby mieć pod... O, Mangula! Żeby mieć pod, pod architekta, bo tego architekta mam zamiar skończyć, no nie wiem czy niedługo, no ale póki jeszcze jest Team of the Year, to tego architekta chciałbym skończyć. pięć razy osiemdziesiąt dwa plus. Niestety nic, to będzie chyba Ake, prawdopodobnie osiemdziesiąt cztery oceny ogólnej. Można poznać po fantastycznej fryzurze, oczywiście, że tak. cztery razy osiemdziesiąt cztery, może? Niestety nie tym razem, okej, mamy walkout, więc spoczko. Napastniczka z Norwegii to jest już... Naprawdę nie wiem, która to jest Hegerberg. Chyba z piąta, ale jeszcze jest Kevin De Bruyne, jeszcze jest Pop, pani Erbs. To jest bardzo fajna paczka, cztery walkouty w jednej paczce. Ale może się zaskoczę, zobaczymy. dziesięć razy osiemdziesiąt jeden plus, może tutaj, niestety nie. Bez walkoutu pomijamy oczywiście takie rzeczy. Kolejna paczka za pięćdziesiąt tysięcy monet, osiemdziesiąt trzy plus gwarantowany walkout. Niestety nie. Dobra, cztery paczki tylko zostały, kurczę. pięć razy osiemdziesiąt trzy plus. Mamy informa? Okej, z walkoutem. A teraz nawet nie wiem, kto jest dobrym informem. Prawy pomocnik z Brazylii to będzie Malcolm. Dwie paczki przed nami, największe teoretycznie, pięć razy osiemdziesiąt cztery. Niestety. Nie tym razem, ale jest walkoucik. A będzie to środek pomocy z Portugalii, Bernardo Silva, witam serdecznie. I jeszcze Kobel, Cancelo. No, trochę tych foderów wpadnie, proszę państwa, trochę tego będzie. I na sam koniec dziesięć razy osiemdziesiąt cztery plus. No może tutaj coś niebieskiego, niestety nie tym razem, ale jest walkoucik na sam koniec.
Otóż nie.
S P D ze Szwajcarii oczywiście Szaka, a z Szaką przyjdzie jeszcze Stones, no i raczej tutaj bez rewelacji. To lecimy z paczuszką osiem trzy plus razy dziesięć, może jakaś nominacja Mike'a Maignan wpadnie. Nie byłoby źle, fajnie by to wyglądało, ale niestety nie tym razem, ale jest walkout, także Chociaż tyle. Środek obrony z Włoch, Bastoni. Witam serdecznie zawodnika Interu Mediolan. Jeszcze tutaj będzie Casemiro, Ake. No raczej paczka do zapomnienia. Także z paczek poleciało średnio, ale mam nadzieję, że nasz kuponik po Lidze Mistrzów będzie wyglądał o wiele lepiej, ponieważ pora na kolejne obstawianie z Betcliciem. I jutro ostatnia kolejka Ligi Mistrzów. Wszystkie mecze są o dwudziestej pierwszej. No i z tej okazji pora skleić kolejny kuponik. Więc moi drodzy Państwo, oczywiście oferta do osób pełnoletnich. Jeśli jeszcze nie macie Betclica, chcielibyście pograć, spróbować swoich sił, link macie w opisie, w komentarzu. Przy rejestracji można użyć kodu ALVIN. No i oczywiście cały czas trwa oferta bez podatku, więc myślę, że warto zajrzeć. A moi drodzy Państwo, ja Wam przedstawię mój piękny kuponik na dzisiaj. W sumie to na jutro. Zdarzeń mamy całkiem sporo, bo aż osiem, więc zrobię to najszybciej jak mogę. Na sam początek Bayer Leverkusen z handicapem minus jeden po kursie jeden trzydzieści siedem. Następnie Lille po kursie jeden dziewięćdziesiąt cztery z Feyenoordem. Następnie Real Madryt w meczu z Brest po kursie jeden trzydzieści osiem. Później w meczu Arsenalu z Gironą powyżej półtora bramek po kursie jeden dwadzieścia jeden. Następnie wygrana Atletico Madryt ze Salzburgiem jeden trzydzieści trzy. Oczywiście potężny Juventus, który nam podbija bardzo ładnie ten kupon. Grał u siebie, więc mam nadzieję, że jakoś sobie poradzą. Kurs dwa dwadzieścia jeden na czyste zwycięstwo Juventusu. Później Borussia Dortmund po kursie jeden trzydzieści cztery ze, ze Szachtarem. Na sam koniec powyżej czterech i pół celnych strzałów Barcelony z meczu z Atalantą. Łączny kurs dwadzieścia trzy zero siedem. Mam nadzieję, że wiadomo jaki klub nam tego wszystkiego nie zepsuje. No i klasycznie przypomnę, żeby grać z głową za niewysokie stawki. A te typy są tylko i wyłącznie moją predykcją. Pamiętajcie, żeby stawiać według swoich upodobań. No i na sam koniec przypomnę, że link do pobrania Betclica macie w opisie i w komentarzu. Przy rejestracji można użyć kodu ALVIN. Ja dziękuję za waszą uwagę i przechodzimy do dalszej części odcinka. Pora testować nasz nowy skład, którym oczywiście już grałem, żeby nie było, bo musiałem grać ten turniej Toty, ale na razie grało się całkiem przyjemnie, powiem szczerze. Przechodzimy do Rivals, aktualnie liga druga, no raczej będę celował w powrót do pierwszej, ale no w tych Rivals gra mi się, gra mi się ciężko, więc no postaram się wbić ligę pierwszą oczywiście nagrody i taki jest skład. Formacja cztery dwa trzy jeden. Wariant drugi. Dzięki temu ośmiu zawodników w tej formacji ma rolę z podwójnym plusem. Jest oczywiście Erling Haaland, który został trafiony przez nas. No i Bremer. Bremer na S P D, skończona ewolucja, Shop, Pinged Pass, trzy na pięć. Takie ma statystyki. No będzie on głównie od tego, żeby przecinać raczej akcje, żeby być takim typowym S P D-kiem. Thuram będzie raczej głównie od tego, żeby no wyprowadzać te akcje. Kolejnym zawodnikiem, który będzie ewoluowany, chyba właśnie to będzie pan Rafael Leon. Leao. Leon? Nienawidzę czytania tego nazwiska. Jest taka właśnie ewolucja, maszyna do zdobywania bramek i właśnie pan Rafał się do niej kwalifikuje, dzięki czemu dostałby on osiemdziesiąt osiem strzałów, no i na pewno o wiele więcej fizyki. No chyba lepszej ewolucji dla niego nie znajdę, aczkolwiek no poczekam jeszcze dzisiaj. Jeśli nie wyjdzie dzisiaj żadna nowa ewolucja, do której Rafał Leon się kwalifikuje, to maszyna do zdobywania bramek będzie właśnie kolejną ewolucją. E, no a co, my możemy zagrać pierwszy meczyk w Rivals. Mam nadzieję, że będę z tej formacji zadowolony. Jedziemy. Mamy tutaj barwy Ukrainy. No zwykle kiedy się gra z ludźmi z Ukrainy, są oni całkiem, <laughs> całkiem nieźli w tę gierkę i dosyć spoceni. No zobaczymy, jak będzie teraz. Co mamy w tym składzie? Van der Sar na bramce, Varane dziewięć dwa, Jairzinho, Bale, Mbappe, Vinicius. Nienawidzę grać Division Rivals. No dobra, moi drodzy, mamy świetny skład, mamy świetną ekipę, aczkolwiek powiem wam szczerze, Kenny Dalglish jest naprawdę dobrym napastnikiem, ale kurczę, no ciągle czekam, aż przyjdzie mi coś fajniejszego. Myślę bardzo mocno nad tym Bale'em, ale no problem jest taki, że ciężko będzie go zrobić, no bo to jest prawie milion czy tam półtora miliona, żeby go zrobić całego. Oczywiście jest to świetna karta, moment, bo ja strzelam bramkę.
Okej, przegiąłem. No więc myślę, że ten Gareth Bale, no chyba będzie robiony, aczkolwiek ma wyjść jeszcze Player of the Month Mbappe. I tak kurczę, no zależy, jakie playstyle dostanie Mbappe z plusem. No bo nie ukrywajmy, Gareth Bale, o, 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 dobrze Haaland. Nie ukrywajmy, Gareth Bale ma no dosłownie jeden przydatny playstyle z plusem, bo te przewrotki czy tam akrobatyka, no to nie oszukujmy się, nie jest to zbyt przydatne. Tymczasem Kenny Dalglish wypuści Rafal, Rafa Leão, uderzenie, Desai oczywiście blokuje, bo ma playstyle plus z blokowaniem. Także zobaczymy, no albo właśnie Kylian Mbappe, albo Gareth Bale, aczkolwiek wydaje mi się, że pod ten silnik gry Mbappe będzie no o wiele lepszą opcją i właśnie Gareth Bale mi strzela bramkę po tapinie. Można mieć i Bale'a, i Mbappe w składzie na przykład. Niestety ja takich możliwości nie mam na tym koncie, no ale nie szkodzi. I zobaczmy, Bremer na środku pola, podanie ping pasem, Zizou, Kenny Dalglish, fineska na zielono, to nie było na zielono. Gdyby było na zielono, to jest chłopie pewna bramka, no ale fajna akcja. Oho, <laughs> jeszcze French Ball. To jest druga liga. W elitarnej lidze się robi French Ball, nie w drugiej. W drugiej lidze się bawi, jest siła przyjaźni, a nie jakieś spoceństwo przecież, obrzydliwe. Dobra, Kenny Dalglish, a spróbujmy. Nie próbujmy. Nie no, Varana przejść będzie <laughs> strasznie ciężko tego, tego toty wyróżnionego. Bremer, no Bremer zbytnio strza- strzelać nie umie, ale ma całkiem dobre podania, ale ten Varan, nie, chłopie, ten Varan będzie gorszy niż Saliba, a Saliby bardzo nie lubię. Dobra, jedziemy, Conceição. Z prawej strony Kenny Dalglish, podanie Rafa Leão, ale pomysł miałem dobry, ale źle to przyjął Rafa. No myślę, że po ewolucji Rafa Leão tutaj to kończy zamkniętymi oczami. Ale szkoda, bo kurczę, czuję, że jesteśmy dosyć mocni w tym meczu. No i tutaj jeden tapin przekreślił nasze wszystkie starania niestety. Oho, jest też Vinicius. Vinicius, kolejny tapin, nie, łapie Buffon, dobrze. No niestety, tutaj będzie tak zwane lekkie spoceństwo w tym meczu, ale moi drodzy, ja zrobię co w mojej mocy, żebyśmy tutaj jednak z uśmiechem na twarzy ten mecz skończyli. Conceição, prawa strona jest cała jego. Pyk, ładnie. Kenny, przyjęcie, ale niepotrzebnie przyjmowałem, ale ten Varan jest tak wkurzający, Boże no. Wiem, że też mogłem go zrobić, no ale kurczę, no jednak bardziej jest, jestem chyba zadowolony z tego Bremera, że go mam. A to byłby spalony, brawo Marcel. Spieprzę tym Mbappe, chłopie, Haaland do kieszeni chowa. I teraz tak, Zizou uruchomi... Nie spalił! Zidane! O kurczę, <laughs> byłem pewien, że Dalglish spalił. Piękna akcja, świetne wykończenie Zizou, ale byłem bo ja w ogóle nie chciałem podać do Dalglisha, byłem pewien, że to będzie podanie właśnie do Leao, chyba tam bieg. No ale wyszło dobrze, mamy bramkę, no wszyscy zadowoleni. Teraz nie straćmy bramki od razu, proszę. Proszę. Erling Haaland. Coś czuję, że wstawka z piosenką Haalanda będzie bardzo często w moich filmach. Conceição. Cyk, cyk, jeszcze tutaj Varana ominiemy. Teraz, zaraz coś powiem, zaraz coś powiem. Kurwa, czemu on się nie przewrócił? To jest tak głupie. Ja wiem, że mogłem to inaczej zrobić, ale jak już widziałem, że ten, że ten Conceição się chwiał i się nie przewróci w tym polu karnym, no. No nie znajdzie kontaktu, to jest najgorsze w tym wszystkim, no ale dobra, nie mogę, nie będę się teraz wyżywał na moich zawodnikach. Jest dobrze, jesteśmy, no jesteśmy lepsi w tym meczu, no po prostu jesteśmy lepsi, ale brakuje często wykończenia. Na razie nic nie zmieniam. Mam nadzieję, że dożyjemy czasów, kiedy zawodnicy będą szukali kontaktu w polu karnym.
Zizou! Tobi! Yes! Miałem nadzieję, że Zidane uderzy tak fajnie po długim słupku. Na szczęście Kenny Dalglish to jest właśnie instynkt tego napastnika, lis pola karnego. Co prawda rola z wysuniętym napastnikiem nie zmienia to faktu, że mamy dwa jeden? Myślę, że całkiem zasłużone. Fajnie piłeczka chodzi. Tymczasem Zinedine Zidane będzie le leciał sam. Zinedine Zidane! Proszę państwa, on to robi. Zine... Jeszcze Marcel Desailly, kurde no. Dobra, Zizou, tutaj poczekamy, aż wybiegnie może jakiś tutaj Rafa Leon. Przegoni Munoza, jedziemy, Rafał z lewej strony, tam jest również Kenny Dalglish, ale poczekamy. Zinedine Zidane, jest też Conceição, przyjęcie, uderzenie piłki za mocno, nacisnąłem strzał. Świetna akcja, ale coś czułem, że za długo nacisnąłem to kółko niestety. Zizou, krótki słupek, trzy jeden. No i nie ma co kombinować, mamy Rage Quit trzy do jednego. Wygrywamy z takim potężnym składem. No i widzicie sami, że ta formacja cztery dwa trzy jeden, kurczę, no fajnie się nią grało, fajne akcje się kleiły, więc na razie jestem całkiem zadowolony. Oczywiście jeszcze jeden mecz zagramy, żeby nie było, ale bardzo, bardzo przyjemnie się grało, także na razie jestem zadowolony. Zróbmy kolejne paczki w S B C. Drugie podejście osiemdziesiąt trzy plus razy dziesięć przed nami, kochani państwo. Spójrzmy, czy będzie niebiesko tym razem. Niestety nie tym razem, <laughs> nie będzie walkoutu, więc nie będę teraz specjalnie narzekał na, na to, że nie trafiam kart Toty, bo trafiłem Haalanda i ostatnio Berger, ale wiadomo, no z racji, że jest okres Toty, to coś niemieckiego zawsze chciałem zobaczyć, żeby jakoś sobie, wiecie, żeby tam do, dopaminka troszkę skoczyła. No, zróbmy sobie może piłkarza mieszanej kampanii osiem siedem plus, bo dawno tego nie robiłem. To lecimy, kochani państwo, pik mieszanej kampanii, jedna z czterech kart osiemdziesiąt siedem plus, a jedna z trzech osiemdziesiąt siedem plus. No dobra, może być jedna z trzech, miałem nadzieję, że będzie to pik jedna z czterech, no ale zobaczmy, może jakiś Neymar dziewięćdziesiąt jeden nam tutaj wyskoczy, nie, nie wiem, czy może tutaj być ten Neymar, ale zobaczmy, środkowy pik. Spora barwa i to będzie Sorloth osiemdziesiąt osiem, no niestety to nie jest karta, której oczekiwałem. Pik numer trzy będzie dosyć mały rating, to będzie Lozano osiemdziesiąt siedem, legenda FIFA siedemnaście bodajże, a w piku numer jeden Sommer osiem osiem. No wezmę tego Sorlotha osiem osiem, dosyć ładnie on tutaj wygląda, ale no pik bez historii niestety, więc ostatnia paczka osiem trzy plus razy dziesięć przed nami. A może tutaj coś nieprawdopodobnego? Niestety nie tym razem. Nie ma nawet walkoutu. No niestety, dzisiaj jeśli chodzi o paczki, wydaje mi się, że raczej bez rewelacji, no ale potem co trafiliśmy ostatnio, raczej myślę, że należało się tego spodziewać, ale oczywiście jeszcze pod koniec odcinka będziemy próbowali jakieś inne paczki z S B C, a teraz pora na kolejny mecz w Division Rivals. I jest to mecz o powrót do Ligi Pierwszej, jeśli się nie mylę. Tak jest, jeśli wygramy ten mecz, wracamy do Ligi Pierwszej. Coś czuję, że będę wchodził do tej Ligi Pierwszej i od razu potem wychodził, <laughs> więc tak sobie będę balansował. No oczywiście nagrody postaram się, żeby były za Ligę Pierwszą, także skład się nie zmienia, szanowni państwo. Możemy lecieć dalej. Alisson na bramce, Saliba, Toty, Carvajal, Toty, Ronaldinho dziewięć trzy, pierwszy właściciel Doku, Vinicius. O matko boska. No, ale szanowni państwo, jeśli chcę grać w Lidze Pierwszej, to takie mecze muszę wygrywać z palcem wiadomo gdzie. Jeremy, oj, ładnie pograł. Desailly blokuje, ale tutaj będzie klepane w tym meczu, o chłopie. Sawa, ładna wrzutka, od... Bramka główką w roku dwa tysiące dwudziestym piątym.
Nice. Zinedine Zidane. Saliba nie obroni, Haaland nie obroni, nikt tego strzału nie obroni. Mamy remis. Doku ładnie sobie tutaj poradził, źle. Dobrze, Erling, ale się ta piłka oczywiście odbija w sposób fatalny. Spokojnie, dobrze, Carlos Alberto, wyczekany. Pyk. Piłeczka chodzi, pyk. O, ale to... Patrz! Nie spalił. Kenny Dalglish, przyjęcie uderzenia i to jest bramka, ależ tutaj wszystko idealnie wyczekane. Świetnie się tam Kenny Dalglish pokazał na pozycję i mamy dwa jeden, proszę państwa. Nie straszny nam Saliba, nie straszny nam Haaland dziewięć cztery, no absolutnie. I znowu puszczamy Chico, na pewno nie spalił, czy będzie szybszy niż Haaland? Mam nadzieję, że tak, okej. Ale Haaland jest troszkę, <laughs> troszkę większy fizycznie niestety, ale fajna próba. O, o, oj, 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 ciężary Doku do Viniciusa, ładnie znalazł Sawę i to będzie chyba niestety, źle się ruszam. Phil Foden w ofensywie gość jest bardzo dobry, niestety. Niestety mamy problem. W ofensywie gość jest bardzo dobry, w defensywie troszkę gorszy, więc chciałem to wykorzystać, ale o Jezu, te podania, no nie, no co to się, co to ma być? Jest teraz taka teoria spiskowa, że niby E A po cichu wróciło do starego, starego patcha, bo dużo ludzi mówiło, że zaczęło się grać znowu im tak jak przed patchem. I moja teoria spiskowa jest taka, że E A zmieniło tę grę właśnie na chwilkę i akurat, <laughs> akurat jak wróciły rozgrywki F C Pro Live, wrócili do poprzedniego patcha. To jest moja teoria spiskowa. Nie mam oczywiście potwierdzenia tej teorii spiskowej, tylko ja po prostu lubię szerzyć teorie spiskowe i według mnie E A zmieniło na chwilę tę grę, żeby nam się lepiej grało. I akurat jak wróciły rozgrywki prosów, to zwrócili do poprzedniego patcha. To jest moja teoria spiskowa, którą sobie wymyśliłem. No niestety jest to ciężki mecz. Dużo, dużo wymienia podań nasz przeciwnik, troszkę więcej strzałów. Na razie nie będę nic zmieniał, aczkolwiek chyba w tym meczu do, do, do jakichś zmian dojdzie, no bo niestety tutaj jest dosyć ciężko, no ale no postarajmy się, tak? Postarajmy się, bo jeszcze myślę, że jesteśmy w stanie w tym meczu jak najbardziej wrócić. Chyba spalił, nie spalił T. Carvajal. Dobrze, Bremer, świetny odbiór do przodu, piłeczka, tutaj ładnie Kenny Dalglish, zagrywka do Zizou. Uruchamiamy Rafaela Leão, lecimy, no to jest trzech na trzech, jedziemy. Rafa Leão, Saliba mnie oczywiście powstrzyma, bo jest śmieciem. Phil Foden wchodzi w pole karne. Będzie tapin i będzie cztery dwa. Niestety, proszę państwa, szkoda, no byliśmy blisko. To ciągle nie jest koniec meczu, ale matko boska, taką gość ma ekipę, że to jest po prostu przerażające. No ale ja nie będę się tutaj, nie będę szukał wymówek. My jeszcze jesteśmy w stanie wrócić w tym meczu. Kenny nie spalił, powiedz mi, że nie spalił, dobra, biegnie sam na sam Kenny Dalglish. Fineska! I to musi być bramka. cztery trzy, świetna akcja. No troszkę się bałem, że będzie spalony, bo tak chyba dosłownie na linii tam to wszystko było, a na szczęście Kenny, no to jest zawodnik doświadczony, on po prostu wie, kiedy trzeba wybiec, kiedy trzeba nie wybiegać. Mamy cztery trzy, łapiemy kontakt. No jeszcze pół godzinki, to jeszcze jest wszystko możliwe. Rafa Leão do Zizou, puścimy znowu Rafała, możemy też puścić Kennego Dalglisha teoretycznie.
I on poda do Zizou. Zinedine Zidane. I to jest, proszę państwa, cztery do czterech. Ależ powrót. Ja coś tak, coś tak właśnie czułem, że ten mecz jeszcze jest na spokojnie do powrócenia, bo naprawdę tak się zajebiście kleją teraz akcje w tym momencie, że no, no coś pięknego, no coś pięknego, tylko nie możemy za łatwo tracić bramek, bo ja w defensywie grywam różnie niestety. I czemu dzwoni mi domofon w tym momencie, skoro nic nie zamawiałem? Nigdy nie wiesz, kiedy kurier przyjdzie. A dobrze, zdążyłem. Czapki zapomniałem, no nie. Time out. No nie, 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 nie. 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 Kurde no, zapomniałem czapki, mi bramki chłop strzela, to się nie liczy. Przeciwnik wysłał kuriera w momencie, kiedy robiłem comeback <laughs> i niestety mamy problemy, mamy pięć cztery. Khéphren Thuram, fałszykiem na zielono. <laughs> Nie, czemu nagle bramkarz to broni? Dobra, Haaland, zobaczmy jak uderza Haaland niestety. Jeszcze z Rafalią, ale nie, źle to przyjął. No niestety, proszę państwa. Taki timing. Z jednej strony szkoda, bo szkoda trzech punktów, ale z drugiej, jak miałbym teraz grać w pierwszej lidze, aż tak zły nie jestem. No niestety, proszę państwa, przegrana w tym meczu, ale graliśmy całkiem dobrze. Powiem wam szczerze, tą formacją gramy się naprawdę fantastycznie, no ale jak, jak gramy z takimi kartami, no to czasami nawet, nawet taka formacja nic nam nie da, więc no niestety przegrywamy, ale powiem szczerze, nie jest źle, zróbmy jeszcze jakieś paczki na sam koniec. Dobra, paczka linii obrony osiemdziesiąt pięć plus razy trzy dokładnie została zrobiona, więc spójrzmy, przepraszam, a to jest dwa razy osiemdziesiąt pięć plus, o nie, <laughs> znaczy, tak, i tak chciałem zrobić to S B C, ale myślałem, że zrobiłem coś innego. Jeśli z Brazylii, to będzie oczywiście ma Gabriel. No i tak chciałem to zrobić, więc na jedno wychodzi, ale no myślałem, że zrobiłem teraz tę linię obrony, więc pardon. Teraz dopiero zrobimy linię obrony osiem pięć plus razy trzy. No i teraz już na pewno będziemy mieli paczkę trzech zawodników linii obrony osiem pięć plus. Zobaczmy. Niestety nie tym razem, ale będzie oczywiście walkout, bo byłoby to całkiem dziwne, gdyby walkoutu nie było i to będzie Neuer lub też Ter Stegen Neuer. Także niestety bez rewelacji, jeszcze Endler oraz Kimmich. No to moi kochani państwo, ostatnia paczka na dzisiaj, czyli paczka ulepszeń combo osiemdziesiąt sześć plus, bo coś czuję, że nie ma sensu robić więcej paczek, bo no jednak chyba ten drop po tym jak wleciał Haaland troszkę zleciał w dół, więc nie ma sensu aż tak tutaj tryhardować. I na sam koniec mamy oczywiście walkout, bo to jest logiczne. Napastniczka z Niemiec to będzie prawdopodobnie kolejna pop do kolekcji, a razem z nią jeszcze Casemiro, De Paul i Marco Reus. Więc dziękuję Państwu serdecznie za oglądanie, widzimy się jutro. E, nie wiem jeszcze dokładnie na czym, ale widzimy się jutro, klasycznie. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia, adios.